Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku drugiego sezonu Project Zomboid. Tak jak mówiłem, regularne odcinki wracają, także Majka będzie coraz więcej. Już jestem po chorobie, także będzie na bieżąco odcinki, myślę, że będą 2, 3, 4 odcinki w tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie szło. No i cóż, jak ostatnio zatrzymaliśmy się w tym mieszkaniu, minęła noc. No i mamy dalej odczuwa ból, niestety nasz Mike, nasz bohater. No i dalej jest psychicznym wrakiem. Ja mam pomysł, żeby pójść na dół i może puścić telewizję. Nie wiem, czy te tabletki mało pomagają, czy jak, ale może zażyję jeszcze jedną i może popiję jakimś sokiem, wodą, nie wiem, czymkolwiek. O, lekkiego bólu już nie ma, także super. Napijemy się napoju pomarańczowego. No i cóż, myślę, że może włączymy sobie telewizję. Jest cały czas gorąco. Może zdejmiemy czapkę, co? Tylko ujrzycie widok, na który nie wiem, czy jesteście gotowi. Zaraz zobaczycie dlaczego. Odwróć czapkę daszkiem. Nie, nie, nie. Przestań używać. Tada! Usina Majka. No cóż, jest on emerytowanym byłym wojskowym. Chociaż jeszcze w normalnym wieku. No dobra, włączmy sobie telewizję. Może, oj, troszeczkę ciszej. I włączmy sobie jakiś kanał. O, coś leci już. Dobra. Usiądziemy sobie. Może to coś jakkolwiek pomoże na być psychicznym wrakiem. Nie wiem, nie mam pojęcia, tak szczerze powiedziawszy. Myślałem, że papierosy pomogą, ale no nie bardzo. Po ostatnich przeżyciach Majka w miasteczku jest dosyć ciężko z jego psychiką. No ale nie ma co się dziwić, no. To co przeżył. Parę razy został ugryziony, 2 razy bodajże. Więc to też przez to ugryzienie na pewno. Bandaże są wymienione, więc wydaje mi się, że będzie ok.
Okej. Myślę, że możemy powoli. A może jeszcze przelutujemy to mieszkanie? Bo z tego co widzę jest po co. Piwo w butelce. A może jedno piwo nic. No właśnie. A może Mike powinien się napić piwka, co? Były wojskowy. Dalej mu gorąco jest. No, jest to dosyć podejrzana sprawa. Bo wcale nie jest grubo ubrany. No ale spokojnie, wyjdziemy na deszcz, to mu nie będzie gorąco. Oho! Na rauszu. Koordynacja ruchów lekko zaburzona. O kurczę, no tego nie przewidziałem, że mogą być problemy. No zaraz idziemy się bić z zombiakami tak naprawdę. Więc no, zobaczymy jak to będzie. Sporo tutaj rzeczy do gotowania. Myślę, że pójdziemy na pieszo, na piechotę, na ten komisariat. Samochód zostawimy tutaj, dlatego że nie chcę teraz hałasować autem. Tym bardziej, że to rzut beretem dosłownie. No, na deszczu nie jest mu już tak gorąco. Może założymy tą czapkę jednak. Bo no po co ma tak zmoknąć? Myślę, że dużo mniej zombie zostało jak wczoraj. Wczoraj... O cholera, dużo jest zombie. Okej, Mike sobie jakoś radzi. O cholera, było blisko. Dobra. Jest bezpiecznie. Zobaczmy, czy to ma... Nie. O cholera. A propos, jest bezpiecznie. No nic. Usuń odłamki szkła. Wchodzimy do środka komisariatu, moi drodzy. Nadeszło to... O kurde! Może niepotrzebnie piliśmy przed tym. Trzeba dobrze wyczuć tą katanę. Ale widzę, że powoli się psuje. W sensie będzie się psuć, no wiadomo. Ale mam jeszcze starą, dobrą siekierkę, która też jest dobra. Okej, na pewno musimy znaleźć kluczyk gdzieś. O, był.
Chyba nie podniosłem go, co? Klucz do drzwi. Tam był srebrny gdzieś klucz. Tu jest. Cholera. Chyba tutaj, co? Nie, nie tutaj. Okej, tutaj są ubrania danego komisariatu, bo w świecie gry każde miasteczko ma swoje sheriff country, jakby no inne barwy, inna policja jakby, inne mundury i tak dalej. Gdzieś się ktoś dobija, ale serio jest senny. Mike jest senny naprawdę po całej nocy. O cholera, no to jest to, co chcieliśmy tutaj dotrzeć. Zbrojownia, moi drodzy. Więcej nas nie interesuje, tylko zbrojownia. Naboje wszelkiej maści, jakieś tłumiki. Strzelba, myślę, że weźmiemy ją. Survival knife, myślę, że weźmiemy. Rifle suppressor, myślę, że za dużo 3 wziąłem, no ale dobra. Magazynek wszelkiej maści, pistolet. Weź jeden. Zobaczcie, co tu jest. Tu jest pełno różnych modyfikacji. Riot Shield, jakieś rączki. Zobaczcie. Kolejna strzelba. Ja ją wezmę. Ja ją wezmę, bo one są dobre. Te pompy. Nie będę brać chyba kolejnego 10. takiego samego pistoletu, moim zdaniem. Okej, tutaj. Czy naprawdę tutaj też? O Boże, też. Nie no, czekaj. No tak. Tutaj też jest pełno wszystkiego. Ta zbrojownia będzie mile widziana w naszych magazynach, naszej bazy, tak wam powiem szczerze. Strzelba, wezmę jeszcze jedną. Naprawdę te strzelby są dobre. Okej. Wydaje się, że mam tyle, że mógłbym wracać do bazy tak naprawdę. Popatrz, tutaj jeszcze. 3 pudełka do pompy. No śmiało mogę pompy używać, tak szczerze. Tak szczerze.
Zrobimy tak, moi drodzy. Chyba pora na pompę, chociaż na razie nie, może jak wrócę do bazy, zrobię z tym porządek, wyładuję. No, zrobimy tak w ten sposób. Wydaje mi się. Ale weźmiemy jeszcze jedną. Bo wtedy przejdę na ten mieczyk mały i na plecy zamontuję sobie pompę i załaduję ją. Chyba że zrobię to teraz. Pewnie chcecie zobaczyć, jak się z pompy strzela. Więc zrobię to teraz, czyli tak. Przestań używać. Zdejmij katana z plecy, dobra. Tylko na Boga, gdzie jest ten mieczyk? Jest. Lewy pasek. I teraz zobaczcie, strzelba. A może wezmę dodatkową strzelbę. O, właśnie. Zamontuj plecy. I teraz wystarczy 8 pudełek aż. Jezus. To ja mogę naprawdę pruć do tych zombie. A pruć. 3 pudełeczka sobie rozpakujemy. Ok. Mamy tak. Jezus, jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Mamy tak. O, widzę, że ta pompa nie ma dobrej jakości, tak szczerze powiedziawszy. Więc może poczekaj, może wyrzuć ją. Wyrzuć. Weźmy jeszcze jedną pompę. O! Coraz lepiej. Pompa o pełnym. Tak naprawdę. No jest full naprawiona. Zobaczcie obrażenia tej broni palnej. Pistolet, pompa. Pompa ma prawie max obrażeń. Więc naprawdę to jest mordercza broń. Zaraz ją przetestujemy. Założę tą czapkę, bo wyjdziemy na deszcz. Odwrócę daszek może. Tym razem. Zobaczcie, jaki Rambo Mike. Rambo Mike. Dosłownie. No to co? Let's go, guys. Let's go chyba, co? Poczekajcie, może się rozejrzę, może jeszcze gdzieś przegapiłem. Oj. Może jeszcze przegapiłem gdzieś ammo do pompy. Tu już widzę, że 18 kul do pompy, więc to jest naprawdę spoko. Do pistoletu i tak już mam dużo. Tu nie ma, ale poczekaj, bo w sumie tu gdzieś wziąłem pas na amunicję kulową. Włożymy sobie ten pas. Okej, no zobaczcie jaki Rambo. Zobaczcie jaki Rambo. Okej, z tego co widzę, to już chyba nic nie przegapiliśmy. Wyzbieraliśmy wszyściutko, świetnie. Czasopismo wezmę. Idziemy do domu tak naprawdę. Wiecie dlaczego? Bo jesteśmy senni, zmęczeni i odczuwamy dalej ból. A jeżeli chodzi o tabletki, no to powoli się kończą. A nie, to są całe opakowania, tak? A nie, że dwa użycia. Tak, to są całe dwa opakowania, więc na luzie. Zobaczcie. Pompa jest dobra.
Boję się naprawdę tutaj dłużej walczyć, bo... Ale mgła. Bo jest naprawdę... No senny Mike, a jak postać jest senna, to naprawdę bardzo mało bije i tak dalej. Jest bezpiecznie, okej, przejdziemy się spać. Nie jest bezpiecznie, cholera. O cholera. Się wystraszyłem, naprawdę. Czekajcie, ten ząbek odchodzi. Chyba musimy wpuścić tego zombiaka, zanim wybije szybę i nahałasuje. Dobra, wpuszczamy go. W ciężkich czasach żyje nasz Mike, ale dajemy radę, co? Jest dobrze. Jest dobrze. Idzie nam naprawdę świetnie. No to cóż. Idziemy spać, mimo że naprawdę... Myślę, że przemęczenie tamtego dnia dało się we znaki i jest wzmożone zapotrzebowanie na senność, na spanie. O cholera. Strzały jakieś. Co jest? Oj, mamy mdłości. Nie jest dobrze, moi drodzy. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, ale myślę, że damy sobie radę. Myślę, że to dobry moment, żeby wrócić do bazy, tak szczerze. Jakieś 2 dni na regenerację w bazie i będzie naprawdę ok. Nie mamy już bólu. Jest ok. Chociaż serduszko nas informuje, że nie do końca wszystko jest ok. No cóż. Myślę, że może... To nasze przemęczenie. Umyjemy się i pojedziemy do bazy. Wydaje mi się. To będzie dobry moment, żeby odpocząć ze 2 dni w bazie i kontynuować naszą wyprawę. Myślę, że miasteczko przelutowaliśmy, <laughs> chociaż tak naprawdę sami wiecie, że byliśmy tylko na komisariacie, ale szczerze powiedziawszy, to właśnie na komisariacie mnie zależało najbardziej. No bo zobaczcie, jakie mamy zapasy amunicji, mamy pompy, zapasowe pompy na wypadek ich uszkodzenia. Mamy dużo amunicji do pistoletu, którego mamy zresztą. Mamy też zapasy żywności, a to po to też przyjechaliśmy. Także myślę, że pora Może jeszcze wyczyścimy bandaże i wyczyścimy siebie. Wszystko. Wyczyścimy wszystko. Okej. A, bo wtedy siebie myliśmy, a teraz jeszcze ubrania przemywaliśmy. Okej. No, te skaczące serduszko. Zobaczcie. Przez ten cały czas, gdzie spaliśmy, jakiś zombiak wszedł. Jezus. Oh my fucking god. O Jezus, bronimy się. Bronimy się, moi drodzy. Ostateczna obrona. Ja wiem, że te strzały mogą nas tutaj przyprowadzić multum zombie. Próbujemy. O kur... O cholera. Popełniliśmy błąd. Bardzo duży błąd. Jezus, ten wystrzał sprowadził tu multum zombie. Taki jest ten świat nieprzewidywalny. Po całym dniu spania zeszliśmy na dół i gdzieś jakaś lokalna horda przechodziła. Zombie nas zobaczyli. Ja wystrzeliłem. Prowadziłem 50 zombie na nasze mieszkanie. I Mike nie żyje. To jest koniec przygody Mike'a. Trzeci odcinek. Czy to jest pech? Bo pierwszy sezon również zakończył się na trzecim odcinku. Może to jest pech. Nie wiem, ale... Ach, cholera. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Niestety nie jest dobrze. No cóż, widzimy się w trzecim sezonie. Kurczę, jestem tak na siebie zły, bo wiem, że to był fatalny błąd, żeby tam schodzić. I te meble mnie pokonały. No i cóż, myślę, że czwarty odcinek, znaczy czwarty sezon, znaczy Boże, trzeci sezon i pierwszy odcinek pojawi się na dniach i raz z tym nowa postać. Myślę, że będziemy zajmować tą samą bazę. Myślę, że nawet się tam może zrespimy nawet, jako na lokacji początkowej. I zaczniemy przygodę i zobaczymy, jak to będzie.
Wrócimy po tego Mike'a, pochowamy go. To jest obietnica składana wam jako też kolejnej postaci, która będzie w kolejnym sezonie. Wrócimy tu i pochowamy Mike'a. Biedny Mike. Żegnam się z wami, do zobaczenia, cześć. Fatalny błąd, niewybaczający błąd.